Dwie parówy za jedenaście złotych. A tu pisze, żeby je przygrzać. No my zjemy na surowo, dawaj.
Na zero? Czy jesteśmy na pierwszym?
No zero, no zero.
I tu się zacnie, proszę Państwa. Chociaż to w sumie wygodne, bo jak chcesz się dostać z dołu na górę. A tu górzyście.
Jesteśmy w Andorze. Malutki, malutki kraj pomiędzy Hiszpanią a Francją, wciśnięty wielkości mniejszej niż jeden powiat w Polsce. Yy, po co się tu przyjeżdża? Właściwie w dwóch przypadkach, z dwóch powodów. Po pierwsze na narty w zimę, po drugie yy, obkupić się, bo jest, Andora jest, powiedzmy, że na tle sąsiadów rajem podatkowym, więc alkohol czy papierosy są tu tańsze, więc ludzie przyjeżdżają tu na zakupy. Yy, czy warto tu przyjechać? Specjalnie raczej nie, no bo nie ma tu za dużo rzeczy do zwiedzania. Miasteczko urokliwe pomiędzy górami, ale nie ma tu aż, aż tyle rzeczy. Ale to co najważniejsze, to jest to ostatni kraj w Europie, w którym jeszcze nie byliśmy, więc jest to ostatni kraj na naszej liście. Cała Europa odwiedzona, wszystkie kraje. To był mój cel, który sobie założyłem bodajże sześć lat temu, jeszcze na studiach, kiedy wypisałem na kartce kraje, w których byłem. Wyszło mi chyba osiem krajów. Przez te sześć lat udało się odwiedzić wszystkie kraje. Z tej okazji świętujemy cel wykonany. Jaki jest następny? Następny, drugi podróżniczy był taki, aby postawić stopę na wszystkich kontynentach. Na, do tej pory są trzy. No i mam jeszcze kilka krajów, które po prostu chciałbym odwiedzić. Ale no nie jest to już, nie śpieszy mi się. O.
A jak się tutaj dostać do Andory? Z Barcelony kursują autobusy, jednak generalnie są dość drogawe, bo większość przewodników jeździ za około pięćdziesiąt euro w dwie strony. To czas jazdy to jest chyba trzy, trzy do czterech godzin, zależy ile przystanków. No i jest dość górzyście po drodze. No, ale najtańsza okazała się Alsa, z której ja kupiłem bilety, ta firma. Za bilet dla jednej osoby w dwie strony zapłaciłem trzydzieści, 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 niecałe trzydzieści trzy euro. Czyli całkiem, no całkiem spoko cena na tle konkurencji. Autobus bezpośredni, trzy i pół godziny jazdy. I musicie wiedzieć, że teraz jest naprawdę bardzo przyjemna temperatura na plusie. Ale rano, jak przyjechaliśmy o dziesiątej, to było naprawdę masakrycznie zimno. Wiał wiatr i było chyba na minusie albo w okolicach zera. Więc ciepło się robi dopiero, gdy słońce wzejdzie. A że stolica Andory jest położona między górami dwoma, to to słońce musi wyjść za tej góry, więc to też trochę trwa. No tak po jedenastej było już w miarę. I właśnie wracamy do stolicy, do stolicy wracamy, bo mamy jeszcze jedną misję do spełnienia. Jaką? Zapytacie? Musimy znaleźć piwo warzone w browarze z Andory. Przeszukane trzy supermarkety i nic. Zero. Same hiszpańskie, same francuskie, ale nie poddajemy się. Pędzimy tam, bo, bo z pewnych źródeł mam informację, że jest szansa, jest szansa, że będzie w centrum handlowym po drugiej stronie miasta. Tam właśnie zmierzamy, ale nawet jak nie będzie, mamy jeszcze plan B. Jest to pewien bar, browar, tylko otwarty od siedemnastej trzydzieści, a po dziewiętnastej mamy autobus, ale zdążymy, spokojnie. Ale najpierw plan A, więc nie ma na co czekać. Biegniemy do stolicy. Sukces. Mamy andorskie piwa, oczywiście drogawe, bo około dziesięć złotych. No ale spodziewaliśmy się tego. Reszta to głównie Barcelona. Proszę bardzo, żeby nie było drukowane na drukarce chyba domowej, wycinane niestarannie. Flaga jest. Andora, piwo warzone tutaj. Udało się. I cóż mogę więcej powiedzieć o Andorze? Masa sklepów, otoczona górami, zamknięta jakby między tymi górami, przynajmniej stolica.
Ale generalnie z tych mikropaństw wydaje się biedniejsza niż choćby Monako czy Liechtenstein. A ja, że tak powiem, zakończę ten film i pozwólcie, że spożyję je. Tyle z Andory. Pozdrawiam. Wszystkie kraje! Uuu, kamera dostała. A, a.